Witam w kolejnym odcinku z SpeedwayChallenge Powrót do przeszłości. Przed nami druga edycja, którą znalazłem w Skyplay, czyli SpeedwayChallenge League. Też się fajnie grało w nią. No ogólnie grałem we wszystkie edycje, ale dzisiaj zaczniemy tradycyjnie od szybką rozgrywkę. Dzisiaj sobie może jakiś czwórmecz może zagramy. Na trudnym oczywiście. Tego może zmienimy na Wrocław. Te czasy. No cóż, no mamy taki skład, jak widzicie. Tak byłem u nie no. Tutaj no kiedyś to było włókniarz naprawdę. To jest tych seniorów, juniorów. W sumie co do juniorów to ma. Włókniarz też ma ich dalej sporo. No cóż, no dziś pogramy tą starszą wersję. Lep, Czugunow, Drabik, Dróżdż. I tutaj tych osób, jak widzicie, było. Naprawdę stare czasy, no na pewno kibice stali będą się cieszyć. Bo z tego co czytałem, to Stal chce ściągnąć Vaculika na przyszły sezon. Co na pewno kibicom Falubazu się nie spodoba. Już mój kumpel, który jest kibicem Falubazu, napisał, pisząc z nim, no jak był fanem Vaculika, to jak tylko się dowiedział, że przeniesie się do Stali, eksplodował. No dobra, lecimy. Było blisko. W sumie tak porównując dźwięk z pierwszej wersji a tej, to jest inny, chociaż ja nigdy co do dźwięków, szczerze powiedziawszy, nie przywiązywałem jakoś zbytnio uwagi. Ja tylko po prostu jak już, to grałem i tyle.
Więc też ciężko mi teraz cokolwiek by można byłoby powiedzieć na ten temat. I jest punkcik. Są dwa punkty, czy? Tak, dwa punkty. Idziemy dalej. Ogólnie jakie zmiany były, może tak. Może powiem w porównaniu do tego, no to na pewno jak już się robiło na jakiekolwiek zawody, to nie można było sobie losować. Trzeba było samemu wybrać dwa zespoły, albo jakiegoś zawodnika lub cztery drużyny. Możesz cholera jasna. Na pewno fajnie się grało tutaj, z tego co pamiętam, bo też można było tworzyć własną drużynę. Z tego co pamiętam, nie było czegoś takiego jak ta liczba punktów, którą była przy tworzeniu własnej drużyny, bo jak wiecie, oglądaliście, bądź sami graliście, oczywiście, to była taka sytuacja, że przy tworzeniu własnej drużyny w pierwszej wersji, no to miałeś ograniczoną liczbę punktów do wykorzystania łącznego skilla. No i po prostu bodajże to zmienili na tą i wygląda to na pewno ciekawie.
Jest. Uff. Chwilami się muszę skoncentrować. Co mi dodaję przewagę? No znowu może przejdę sobie z... Może tak. Chociaż 12 wyścigów, 3 serie, żebym objechał. Dobra. Czas skopałem. A jeszcze coś czego, bo z tego co pamiętam, chociaż nie, chyba tam był pokazany procent wygranych. No ale też czasami, no, jeżeli się więcej objechało, przechodziło się no, na szybko po prostu przechodziło się szybko, no to się nie zwracało uwagi jakoś, jaki jest procent wygranych. I się liczyć tego przede wszystkim, bo no nie ukrywam, że no robienie tego no było, nie było to jakieś, no robienie tego, no liczenie sobie, no kogo by chciał, no wiadomo, no jakby się miało czas i jakby się miało ochotę, to by się to nie zrobiło, ale no na szybko, no to lepiej już pojechać i tyle, no. O. Tylko nie spaprz tego, Hubert. Powinno być. I jest trójeczka. Plus akordzik. Ho, ho, ho. No tego się nie spodziewał. To może być bardziej rozłożone, a tu tak naprawdę wszyscy blisko siebie. No sobie symuluję. No Jarek wygrał. No cóż. 33% z trzeciego pola na... Który był dziewiąty? Tak, dziewiąty bieg, 33. To 3 wygrane. I po dwa z każdego pozostałego.
Szczerze, niecierpliwie się strasznie na niedzielne spotkanie półfinałowe, bo dla mnie to, jakbym miał przed sezonem powiedzieć, kogo bym widział w finale, powiedziałbym Unię i Falubaz, albo zamiast Falubazu byłby Włókniarz, bo z Falubazem taki pierwszy finał od Unii od kilku lat, gdzie to nie jest ani Sparta, ani Stal oraz no Włókniarz, bo pokazuje no po prostu składa Falubaz, bo naprawdę no brakuje takich meczy między dwoma takimi groźnymi rywalami, bo nie pamiętam, kiedy był taki mecz finałowy Stal Falubaz albo Unia Falubaz. No Unia Falubaz chyba w 2011. No sobie przesymulujmy sobie. Mamy wygraną w kieszeni. No jeszcze Sparta wyprzedziła rzutem na taśmę Włókniarz. No. Otóż teraz możemy sobie, jak widzicie, utworzyć własny zespół. Weźmy trzecią ligę polską. No już tu finanse łatwe, normalne. Ale utwórz, no weźmy sobie byle co tam. Melbourne, Boże, jak ja tego toru nie cierpię. Ze wszystkich torów, na jakie można byłoby się ścigać w grze, Melbourne jest jedną z takich najgorszych torów. O ile w obecnej Warszawie, te tory czasowe, Warszawa, Cardiff, no są fajne, bo da się jeszcze tam jakoś jechać, no to tutaj jak nie złamiesz szybko motocykla, to cię wyrzuci automatycznie pod... Może nie pod całą bandę, ale no wyrzuci cię z tego krawężnika. I tu jest ten problem. Weźmy to ST Team. Jeszcze może najpierw dodatkowego.
Nie pamiętam, który ten. Damian Pawliczak. Czasy, kiedy jeszcze nie było, kiedy Damian był bez klubu. Coś mi dziwne, ale dobra. Tak tego było. Cóż. Kogo by tu wybrać tak naprawdę? No przecież, oj, lecę jak jakiś idiota, ale... Może weźmiemy Rumunię. Ładnie przetłumaczona Rumunia. O, Romania. Lasek nie. Włochy. Michel Paco Castagna. Nowa Zelandia. O, Bradley Wilson Dean. Kapmajer. Co to były za czasy, żeby jeszcze Kapmajer był? Kiedy w ogóle Austria, no, z Austrii ogólnie jedyne kogo kojarzę, no to ogólnie jak miałem, mam gazetki, i które po prostu, no, gdzie były pokazane ten jak to tam wszystko wygląda, ile te zawody wszystkie, no to stamtąd widziałem, że z Anglii, co ja mówię z Anglii? Z Austrii jeździ ten, jak się to mówi, no, Daniel Gapmayer. I to była chyba jedyna osoba, jaką ogólnie przez to się dowiedziałem w ogóle, że jest z tego, kurde. Oczywiście będzie. Boże, Pawliczka jeszcze wtedy taką cenę miał? O Boże. No, ale skopałem. Teraz szukaj Chrzanowskiego. Na szczęście nie było daleko. Oskar Nocuń. Bodajże. Dawid Flis. A jak będzie Michał Nowiński.
Weźmy tą Argentynę i weźmy tego Covatiego. Francja. I weźmy jeszcze może byle jakiegoś z Polski. No niech będzie Kościecha, dobra, akceptuj. No tu nie miałem nawet... Mogę sobie stworzyć po prostu swój zespół, o tak, o, i nie miałem żadnego tego nakładu. I tak to wygląda, no. Byle co tam, Krosno. Symulujmy tak na szybko. Chociaż dwa mecze przesymulujmy, jeden u siebie, jeden na wyjeździe. I od razu wygrywamy w pierwszym meczu. A tam no to pewnie bym musiał pewnie z kilka sezonów się męczyć. O, jeszcze muzyka to w końcu <laughs> wróciła. Dobra. W następnym odcinku, ole lanie dostaliśmy. W następnym odcinku, który będzie prawdopodobnie jutro, a w niedzielę zrobię jeszcze przed meczem Unii z Falubazem, bo mecz ten o 16:30. Pojawi się odcinek. Dobra. No jeszcze mamy wyzwania. No co mogę powiedzieć? No to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. I co, trzymajcie się na razie. Cześć.